Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będzie prezentacja płyty głównej od Asusa, a dokładnie będzie to ROG STRIX B550 z dopiskiem F Gaming, czyli dokładnie ten mobasek. Dlaczego o niej mówię? Dlatego, ponieważ będzie to baza do mojego komputera, drugiego mojego komputera, który będzie bardziej sprzętem multimedialnym. Oczywiście są pewne ograniczenia, na przykład w kartach graficznych, ale tutaj też będzie ciekawostka, będzie tam pokoparkowy Radeon RX 480, ale o tym będzie już w kolejnych, najbliższych materiałach, może bardziej w maju. Natomiast dzisiaj skupiamy się na tym mobasie, także lecimy. Płyta główna wykonana została w standardzie ATX, posiada chipset AMD B550. Wyposażono ją w 4 banki pamięci RAM. W cenie około 750-950 zł mamy wzmocnione jedno złącze PCI Express oraz dwa radiatory dla dysków na złącze M2. W tym jedno złącze PCI Express jest wykonane w standardzie 4.0. Kolejne nośniki podłączymy do 6 kątowych złącz SATA. Do podłączenia wentylatorów mamy 6 złącz czteropinowych sterowanych sygnałem PWM. Jeżeli chodzi o podświetlanie, dostępne mamy dwa złącza RGB oraz jedno trzypinowe ARGB. Sekcja zasilająca. Sekcja zasilania w układzie faz 12+2 jest schłodzona dwoma aluminiowymi radiatorami, a zasilanie CPU mamy złączami EPS 4 plus 8 pin. Za dźwięk odpowiada układ Supreme FX, czyli Realtek ALC 1220A. Jeżeli chodzi o panel tylny, mamy przycisk resetowania BIOSu, 2 razy USB 2.0, 4 razy USB 3.0, 2 razy USB 3.2 Gen 2 z jednym złączem typu C, dwa wyjścia wideo DisplayPort oraz HDMI. Do tego mamy Ethernet 2,5 gigabita, złącze anteny Wi-Fi 6 oraz 5 złoconych gniazd audio i jedno wyjście cyfrowe optyczne SPDIF. To co, warto tak podsumować, czy ta płyta jest warta takich 900. Słuchajcie, no płyty na B550 ogólnie są droższe same w sobie, przede wszystkim oferują nam troszkę więcej niż wysłużone B450. Przede wszystkim lepsza dźwiękówka jest. Mamy, no tu już mamy standardowo 2 NVMe, dobra sekcja zasilania, 4 banki pamięci i dwie rzeczy, które dla mnie są najważniejsze. Przede wszystkim duża liczba złącz dla wentylatorów, jest ich tutaj 6, oraz wbudowana karta sieciowa Wi-Fi. Miałem gdzieś tu antenkę, ale ją gdzieś posiałem, mam.
O, dodatkowa antenka. O tyle jest to ważne dla mnie, ponieważ komputer będzie stał w miejscu, gdzie niestety nie ma połączenia z internetem kablem, więc zostaje mi tylko droga radiowa. Płyta będzie współpracowała z Ryzenem 5 1600AF, przynajmniej na początku. Dodatkowo też zostaniemy w obozie AMD, jeżeli chodzi o kartę graficzną. Wiem, jest problem tutaj, dlatego zaopatrzyłem się w używaną pokoparkową RX 480, która już swoje, że tak powiem, wysłużyła w kopaniu Ethereum. Teraz będzie służyła u mnie w komputerze, także zobaczymy, jak się ona sprawdzi już realnie po złożeniu całego zestawu. Do tego będzie jeszcze terabajtowy dysk Patriota NVMe oraz zestaw pamięci RAM 16 GB Corsair Dominator, oczywiście w pełnej krasie RGB. Także słuchajcie, jak Wam się materiał podobał, łapa w górę, subik i dzwoneczek. No i co? Widzimy się w następnych materiałach o tym pięknym zestawie, którym postaram się złożyć, żeby był jak najcichszy, dlatego też jeszcze biję z myślami, czy tam włożę AIO i skręcę wentylatory, a może jednak pójdzie tradycyjne chłodzenie powietrzem. Na razie, cześć. A może bym sobie ponagrywał, nie? I liczbie 16 gigabajtów. Taka fajna antenka i właśnie to dzięki niej mamy szybki necior. Fajny obrazek, fajny obrazek.